Zadziwiają mnie te wszystkie pomysły, że niejako magazyn do 20 kWh bez zgłoszenia i pozwolenia na budowę, że to są zmiany jakieś super w prawie budowlanym, to jest bardzo dziwna sprawa, dlatego że od wielu, wielu lat zakładam UPS-y i często są dużo większe niż 20 kWh i jakoś nigdy nikt nie pomyślał, że żeby właśnie to gdziekolwiek zgłaszać, czy żeby to podlegało prawu budowlanemu. Więc taka ciekawostka, tutaj jest cały artykuł, więc naprawdę dziwna sprawa. Ktoś z tymi magazynami naprawdę tam poleciał w ministerstwie. To są kolejne motania przepisów, byle tylko utrudnić, a nie ułatwić. Po co to? Nie wiem, ale się domyślam.